Mam nadzieję, że nie nudzicie się tak jak Astro. Bardzo mi się podoba ta westernowa, dziko-zachodnia muzyczka, którą słyszycie. Jest absolutnie genialna. A to jest 15. odcinek mojego platynowania Astro Bota. Ja jestem Adam, na co dzień prowadzę kanał Spuerad i wracamy do naszego mackowego układu. I jak pamiętacie, ostatnio odblokowaliśmy te 3-4 mikropoziomy z trójkątami. Ja uznałem, że nie będę was aż tak na razie męczył i zrobimy sobie mikroniespodziankę. Tym razem. I w mikroniespodziance czeka nas coś na kształt w ogóle sera żółtego. Okej, dzień dobry. Tutaj będzie sporo do roboty i to raczej nie będzie taki krótki poziom jak te mikropoziomy, ale one jeszcze powrócą. Teraz jesteśmy myszą? Dlaczego? Wylądowaliśmy w pułapce na myszy? O nie. Możemy się zmniejszyć. O, Astro, naprawdę piękna sprawa. Wow, no to jest rewelacyjny pomysł na poziom. Wielka mrówa i większa mysz. A teraz znowu jesteśmy wielkim Astro. Rewelacyjny pomysł na poziom. Już mi się to podoba. Tutaj oczywiście musimy wskoczyć. Patrzcie, jak to wygląda. Przecież to jest genialne. Ale mają twórcy pomysły na te poziomy. Przecież to jest coś niebywałego. Jak to wymyślili. No super. Zwiększmy rozmiary, bo zaraz nas tutaj wykończą. O, pamiętam tych wrogów. Rewelacja. Dobra, i co my tu mamy? Mamy kota. I w ogóle mamy zdjęcie do zrobienia, jak mnie próbują koty upolować. Boże, to jest tak słodkie. A w ogóle to jest w kształcie plusa, w kształcie krzyżaka i PlayStation Plus. A, i co, kocie? Won mi stąd, ale by mi moja, narzeczona moja, za to, że uderzyłem kota, to lepiej, żebym jej nie pokazywał tego odcinka. Jeju, jestem pływającą myszką, przecież to jest przesłodkie. Jabłuszka? Dzień dobry. Co my tu mamy?
Uratowałem bota. I to wcale nie jest pierwszy bot, jak znam życie. Drugi. No, trzeba się wrócić. Coś czuję, że znalezienie wszystkich będzie trudne. I te jabłka są niesamowite. Zerknijcie, jakie one mają detale. Przecież to jest Mistrzostwo Świata, a tu jest pierwszy bot. Dzień dobry. Tak właśnie myślałem, że tutaj... Że tu coś w ogóle jest. To jest mały grzybek ze smoczkiem, a to jest mama grzyb i tata grzyb. No przecież to jest Mistrzostwo Świata. Oj, przepraszam, zgniotłem tatę grzyba. Bardzo nie chciałem. Czy ja tu muszę wejść jeszcze raz, bo tak trochę mi się nie chce i wolałbym nie. No dobra, to wracamy. Świetna jest muzyka. Świetne jest wszystko w tym poziomie. Dobra, może muszę przejść przez kratę, co? Nie wpadłem na to. A! Genialne. Uratowałem cię, bocie. Trochę wdzięczności, co? Świetnie. Matko, ciekawe, z jakiej gry tutaj postacie będą. Rewelacyjnie jest to zrobione. Świetny pomysł na poziom. Naprawdę. Wow. No to wkręćmy tę śrubę. Nie, no to jest genialne. Patrzcie, co się tu dzieje w ogóle. Jaka kreatywność za tym stoi. Wybitna. I jeszcze mamy mnóstwo monet przy okazji. Bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba. Tu też mogę wejść i tu mamy puzelka. A ty się tu chowasz, bidoku. Dobra, przed kotami. I gdzie teraz? Teraz tutaj w prawo. Nie wiem, co mam robić. A, mam się zakręcić. A może nie? Teraz, jak jestem małą myszką. No przecież to jest genialne. Już widzę, gdzie mam iść. Super, jak to w ogóle, jak to zmusza do kombinowania myślowego. Świetna rzecz, naprawdę. No absolutnie genialnie się w to gra. Ale zanim, jeszcze chodźmy tutaj. Bo nie odkryłem tutaj wszystkiego. Bocie myszko. Oj, patrzcie, jak się obija biedny Astro.
Przecież to jest świetne. To jest genialne. I co, ile mam botów? No, na razie nie za dużo, powiem wam szczerze. No nic. Wspinamy się tutaj. Świetne odgłosy wydają te spinacze. I co, mam iść tam na górę? Nie. Mam iść tu do środka. Wiecie, jaki to ma vibe? Toy Story. Starej platformówki z Buzzem Astralem. Okej, musimy się dostać tutaj. Sobie w ogóle śpi dziecko. I kołysanką jest główny motyw przewodni z tej gry. A w ogóle odkryłem, co mi przypomina główny motyw przewodni z tej gry. Mianowicie przypomina mi piosenkę Starlight zespołu Muse. Poważnie mówię. Mamy T-Rexa w ogóle. Strasznie jest to zabawne. Czy był jakiś, czy jest w ogóle jakieś trofeum na tym poziomie? A tu pod spodem mamy myszy. To jest rewelacyjne. Cieszę się, że nie zdecydowałem się jednak na ten mikropoziom. To znaczy w pewien sposób się zdecydowałem, ale wiecie, o jaki mikropoziom mi chodzi. To jest trochę dziwna sytuacja. Czy ja cię mogę obudzić, człowieku? No dobra, strasznie dziwna sytuacja. <laughs> Idziemy dalej. Wow, jakie straszne! Jaki straszny jumpscare. O nie, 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 nie. Zaraz, zaraz, zaraz. Tak się nie bawimy. Budzimy. Budzimy śpiocha. Jak ja cię mogę tu obudzić, chłopie? Biję i nic. No dobra, na razie zostawmy temat. Okej. Naprawdę nic? Wiem. No. W końcu jakoś sam do tego doszedłem.
No i pięknie. I nie ma tego strasznego jumpscare'a teraz. Koniec zajadania się serem. Mamy dziecko grzyb i mamę grzyb. A gdzie jest tata grzyb? Tata grzyb został zmiażdżony przeze mnie i nie żyje. Dziecko jest teraz sierotą. A, ja tu byłem. Swoją drogą. Teraz mnie tu może zabrać ten ptak. A, i tutaj na górze coś mamy. Ale to zaraz. Jeszcze muszę chwilę pomyśleć. Dobra, dobra, ja wiem, że tu mam iść. Wow. Tutaj się coś odbija w ogóle. Dobra, faktycznie, wespnijmy się tutaj po grzybkach. Po grzybkach do celu. Rewelacyjny jest to poziom. Bardzo mi się podoba. Jest absolutnie zjawiskowy. Dobra. Teraz tu. I uratowałem? Matko Boska, co to jest? Królewski turlacz zrobi z ciebie gwiazdę. Ja nie mam pojęcia, co to jest za urządzenie. W ogóle. Totalnie, nic mi nie świta. Okej. Nie rozumiem, co z tą świnką. Chyba coś schrzaniłem, nie? Bardzo możliwe. Spróbujemy jeszcze raz. No i nie wiem. Ło, wchodzę tam. Przecież to jest genialny pomysł na poziom. Dobra, brakuje mi jeszcze wiru i dwóch botów. Zaraz się okaże. Wir regularnie pomijam, więc mnie to nie dziwi. Pięknie się w to gra. Po prostu pięknie się w to gra. Jej, jeszcze ten Astro wydaje tak piękne odgłosy. Tak śmieszniutkie i słodkie.
Świetny poziom. Czuję się... Ja wiem, że to będzie grube, co teraz powiem, ale ja się na nowo czuję dzieckiem, jak gram w Astro. Naprawdę. Coś niesamowitego. Dobra, wspięliśmy się tutaj. Jeszcze tylko bym chciał wywrócić. Dobra, tu nic nie ma. Okej, jestem z powrotem. No nie. Dzielny gryzoń, ależ jest porywający. Jedna sprawa. Dwie sprawy. Jeszcze jeden bot do uratowania jest. Tylko gdzie? Tam. Na górze. Jak do niego dojść? O, jak sprytnie ukryty. Patrzcie. Mam dmuchnąć! Mam dmuchnąć w mikrofon. Niesamowite. Jej, żebyście mnie widzieli. I ja mam wskoczyć jako mały Astro teraz do niego. Na banieczce. Jezu, jakie to jest super! Boże! Przecież to jest genialne. Przecież to się tak świetnie gra. Chodź tu. Ostatni bot zrobiony. Bot uratowany, świetnie. Zamykamy przyjęcie. Teraz tu. Ławka rozwalona. Też coś tutaj w związku z powyższym. Teraz tu. Rozwalmy tę ławkę. Kreciku. Tu coś jest, patrzcie. A, my tu byliśmy. Dobra. To nieważne, nieistotne. Zastanawia mnie, gdzie jest ten. Gdzie jest ten? Portal. Może być wszędzie. Ale tu jest jeszcze jakby coś, nie? Przepraszam, was w ogóle całą rodzinkę zgniotłem. I tak trochę słabo. No właśnie, jakaś by się przydała, kurde.
O, patrzcie. W ogóle mamy nagrodę za skakanie po tych dużych kwiatach. Jakaś by się przydała jakiś widok inny, nie wiem. Nie wiem, gdzie może być portal, a wydaje mi się, że cały poziom generalnie już ogarnąłem. Ale jest rewelacyjny. Przewspaniały. Przecudowny. Dobrze. Zawieź mnie. Zawieź mnie tu. Dawaj. Dobra, to się na bank da zrobić. Tylko muszę teraz wycelować dobrze. Okej. Okej, jestem w środku kuli. I co, tu nie ma nic ukrytego na pewno? Na stówę coś tutaj jest. Nie dam sobie wmówić, że jest inaczej. No nie wiem. Strasznie dziwna sprawa. Dobra, zaprowadźcie mnie na górę. Skoro do tej pory nic tu nie znaleźliśmy. Widzę, widzę. Doskonale. Czasem trzeba spojrzeć na świat z szerszej perspektywy. I co tutaj też na końcu? Będziemy mieli portal? Oj! Się pospieszyłem. Elegancko to działa. O! Trzeba się teraz troszeczkę... Trzeba trochę poczekać. Jezu. Czy to mi się uda? Uda się. Nie. Jezu, no ja jestem durny jakiś. Co tu się dzieje? Prawie to miałem.
Prawie to miałem. I teraz znowu muszę czekać? Nie. Nie. Nie zgadzam się na taki układ. No. Doskonale. I co? Tu jest portal? Błagam, powiedzcie, że tak. No i kurde, nie odkryłem tego portalu wcale. No i nie wiem. Nie wiem, gdzie mam być. Nie bardzo mi się to podoba. Gdzie ten portal niby miał być? Nie mam pojęcia. Ale patrzcie, jak to jest zrobione, w jakich detalach w ogóle. Nie wiem. Ale gdzieś musi być. Przecież to jest niemożliwe. Gdzieś musi być. Ja się dowiem. <gasps> Wiem. Jak wejdziemy pod to. I co? A tu? No przecież to jest logiczne, że ten portal jest tu. Strasznie dziwna sprawa. No nie wiem, gdzie może być ten portal. Wrócę tu z tym ptakiem, oczywiście magicznym. I on mi zaraz szybko uświadomi. Ale wiecie. Mogłem wcale nie potrzebować tego uświadamiania. Portal do innej galaktyki poproszę. Wszystko sprawdzam. Wszystko, każdy zakątek. I nic. No nie, naprawdę go nie odkryję bez tego. Przysięgam, będzie problem. <gasps> Ale zaraz. A. To gniazdo wygląda tak podejrzanie, nie? Gdzieś musi być. Ten portal tu gdzieś jest. Tylko nie wiem gdzie. <laughs> Kompletnie. Myślę jeszcze, myślę. I mi do głowy nic nie przychodzi. <gasps> Patrzcie, jeszcze tu. Co znalazłem. O! Rozwaliłem. Z drugiej strony też jest podobnie? Nie. Patrzcie, nie ma tak dobrze. No to nie wiem. Już cały poziom przeszukałem. I muszę się powoli zacząć godzić z myślą, że nic z tego nie będzie. Strasznie to jest dla mnie dziwne, że tu nic nie ma. A może coś z tą świnką związanego było? Ja oczywiście Tego nie ogarnąłem, bo to też jest opcja. Kurde, tutaj też odkryłem rzecz, której wcześniej nie odkryłem, więc... Kto wie? Tu w tej doniczce, co? Nie wiem. Ciężko powiedzieć. Dobra, weź mnie podnieś. Skorzystajmy z usług ptaka. No chyba tylko on mnie tutaj może... Ale zaraz, to jeszcze nie koniec. Jak tu wylądowaliśmy, to nic nie ma? Nie, no dobra, nie ma. Nie ma co. Nie ma to nie ma. Nie będę się prosił. Ciągniemy. Aha, tu muszę jeszcze wskoczyć. No i koniec, i po poziomie. Dobrze, że mamy wszystkie boty znalezione, nie? Dobra. Kurde! Przecież wycelowałem w to dobrze. Ale gnojstwo. Dobra. 81 botów mamy, więc jest fajnie. Odblokowano nowy poziom, jakiś taki robacza grota, fu, obrzydlistwo. I śpiew drzew. Okej. Lądujemy jeszcze raz. Już ja nie odpuszczę. Teraz z tym ptakiem. Do pomocy. Wszystko się zmieni. Dawaj, ptaku. I co? Widzisz coś? I co, dzwonisz w końcu, czy nie dzwonisz? W końcu dzwoni. Gdzie mam tę świnkę skarbonkę znaleźć? Gdzie mam ją zanieść? Poważnie pytam. Gdzie mam ją zanieść? Tam mam iść. Tak? Tam mnie wołasz? To ja nie wiem. Ale podejrzewam, że tu chodzi o coś z tą skarbonką.
No trudno. A może ta skarbonka tylko pieniądze po prostu wyrzucała? I w niej nie ma nic wyjątkowego? Byłoby to ciekawe. Dobra. No i tu faktycznie coś. No i tu coś. I gdzie jest ten krecik? A! Ty mnie chyba na bańkach musisz zawieźć jeszcze wyżej. Spróbujemy. Co mi tam? Jeszcze wyżej niż ta... Tak, już widzę nawet, patrzcie. Ale to było ukryte. Jeszcze wyżej. I teraz... Ło! Tylko jak się tu dostać, nie? To jest ciekawe. Oj. Jeszcze raz. Ale to urządzenie jest pięknie w ogóle zaprojektowane. Rewelacja. Jak się tu dostać wyżej? Zastanawiające. Mam jakoś tam mało czasu w ogóle. Żeby z tej banieczki zeskoczyć wyżej. Okej. Jeszcze muszę pomyśleć. Trudne, ale damy radę. W sumie to nawet lepiej, bo to finał poziomu, no to się od razu tutaj dostaniemy elegancko. Dobra. Dziękuję bardzo. Mój ty ptaku. I mamy portal do innej galaktyki. Do galaktyki zaginionej. Ależ to było. Szkoda, że to jest za każdym razem ta sama animacja. Ale też tych portali nie ma jakoś znowu dużo. To tak umówmy się. I odblokowaliśmy kolejny poziom. Tym razem pukselowa awantura. Pukselowa. Mhm. No niech będzie. Dobra, dopiero jak ten poziom ukończymy, to sobie wrócimy do naszego miejsca katastrofy.
Albo w ogóle już nie wracajmy do tego miejsca katastrofy, bo wracanie tam tak szybko i tak często nie ma sensu, więc następnym razem skończymy sobie ten poziom w odcinku 16. A tymczasem bardzo wam dziękuję za odcinek 15 i mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak było, wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę, subskrypcją, a ja widzę się z wami następnym razem. To by było na tyle, moi drodzy. Trzymajcie się i cześć. Do zobaczenia.